13 listopada 1942 roku. Na tyłach fabryki dział barykady. Verdammt! Szybko, wszyscy biegiem! Rosjanie kontratakują, a ostrzegano nas, że tanio nie oddadzą tego terenu. Musimy zyskać trochę czasu na ściągnięcie reszty batalionu. Trzeba utrzymać pozycję środkami, które mamy. Tak, mówię o was, żołnierze. Wszystko, co udało się nam do tej pory osiągnąć, zależy teraz od waszej determinacji. Nie pozwólcie, by śmierć waszych towarzyszy poszła na marne. Weźcie drużynę snajperską i zajmijcie kabinę projekcyjną. Będziecie mieli stamtąd dobre pole widzenia. Szarfszuce! Najlepiej przydacie się strzelając z okien na wyższych piętrach, podczas gdy reszta drużyny będzie pilnowała parteru. Tym razem każdy strzał musi być celny. Uważnie wybierajcie cele, ale śpieszcie się. Postarajcie się utrzymać w kabinie. Jeśli nie będzie innego wyjścia, wycofajcie się do budynku 81. To żaden bastion, ale tylko tyle mamy. A jeśli rzucą tu czołgi, to zachowajcie ostrożność, korzystając z rusznicy przeciwpancernej. Spójrzcie tylko. Bolszewicy chcą odzyskać to miejsce i na pewno się nie cofną. W was cała nadzieja. Przykro mi, chłopaki, ale trzeba wykonać to zadanie. Nie mamy wyboru. Dobra, ruszać. Bóg jest z wami.
Hej, siemano, cześć, cześć, z tej strony Rashibo, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Red Orchestra.
Musimy utrzymać ten teren za wszelką cenę!
<clears throat> I wygląda na to, że teraz my kampimy. No. Teraz my kampimy. Więc dobra, jak to szło? Brońcie się w kabina projekcyjna. O, ładnie. Dawno miałem małą przerwę, przyznam, od tej gry. Ze względu po prostu na to, że były przede wszystkim... Były, jak to się nazywa, drużyna strzelecka, obrona, snajper. Dobra, snajperów poproszę tutaj. O Jezu. Żeby po prostu majówka, no i jak wiecie, no na majówkę sobie człowiek odpoczywa. Wyjeżdżę, jest to pierwszy odcinek, który nagrywam po majówce. Reszta właśnie co była nagrana, to była nagrana jeszcze przed majówką. Drużyna snajperska. No chodźcie tutaj, snajpera potrzebuję na tym miejscu. A! <clears throat> No. Ładnie, dobra. Wychodzi na to, że... Chyba... Dobra. Brońcie się jak wszyscy możecie. W sumie jak oni działają sami na automacie, <clears throat> to to działa wyjątkowo dobrze. Nie lepiej zapewne niż jak my po prostu dowodzimy nimi. Bo się chłopaki zupełnie nie słuchają. Ale tak jak już mówiłem, jest to pierwszy odcinek po majówce, który nagrywam. I mam nadzieję, że wam się spodoba, a przede wszystkim ludzie, bym się ucieszył, gdybyście powiedzieli, co tam u was, jak tam u was majóweczka minęła. A może se kucnijmy nawet. Byście mówili, jak u was majówka minęła. Bo wiecie, no... Staram się w miarę, no...
Tu był nasz? Czy wróg? Boże świętocznie. A, dobra. O, jest tu tych pierrotów. Pierronie! No. Tak więc ja bym chciał wiedzieć też jak u was, no napiszcie, jak wam tam minęła majówka, no może ja tam... A. U mnie co? U mnie majówka minęła w ten sposób, że co? Namioty, ognisko, spacerki. Ogólnie fajnie, wszystko pięknie. Trzydniowy wyjazd <clears throat> z paczką i dziewczyną, także... Myślę, że lepiej być nie mogło, jeżeli chodzi o plany na majóweczkę. A u was jak ludziska minęło? Powiedzcie tam, podzielcie się w komentarzach. I jeżeli wam się spodoba ten odcinek, który jest raczej waleniem do kaczek, no to dajcie, powiedzcie też o tym, no. Jeżeli będziecie mieli pomysły też na jakieś serie, ja wiem, tak teraz się rozgaduję trochę zamiast mówić, co tu się dzieje, no ale co się dzieje, no walimy do... O, walimy sobie normalnie tutaj do bolszewików, tak zwanych AK Rosjan, chociaż to było trochę inaczej historycznie. Trochę inaczej wszystko było historycznie. O. No, tam był snajper, Jezu, LKM, to RKM to go ściągnęliśmy. Tutaj kolejny. A, nie mam amunicji. Gdzie jest amunicja? A, amunicja jest tu na dole. No to trzeba skoczyć po prostu po amunicję i tyle. Dobra, gdzie jest ta amunicja? Dobra, doładuj. Ups, <laughs> no nie poszło. Nie poszło tak jak miało pójść. Gdzie jest punkt, który mam bronić? O. Niedobrze. Bardzo niedobrze. No, brońcie kabiny projektatora. No, jak było tak dobrze, tak teraz się zrobiło trochę trudniej. Ja chciałem mojego gawerna. No i co? Aha, udało nam się. <clears throat> Dobra, bardzo fajnie, także dzięki wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej! I ludziska, nie zapomnijcie powiedzieć, jak wy spędziliście majóweczkę. Także do usłyszenia, do następnego. Bye bye!